Modlitwa o prawdę, uczciwość i harmonię w rodzinie.
Panie Wszechmogący, Stwórco wszystkich serc i dusz, który jesteś źródłem prawdy, miłości i pokoju, staję dziś przed Tobą z sercem pełnym troski i nadziei, aby prosić Cię o ochronę mojej rodziny.
Panie, wiesz wszystko o naszych relacjach, o naszych słowach, myślach i uczuciach. Ty znasz nasze radości i troski, nasze sukcesy i porażki, nasze chwile szczęścia i trudności. Dlatego powierzam Ci całą rodzinę, prosząc o Twoją opiekę i łaskę, aby w naszych domach nigdy nie było miejsca na oszustwo, kłamstwo ani zdradę.
Boże, naucz nas prawdy w słowach i uczynkach. Pomóż nam mówić szczerze do siebie nawzajem, nie ukrywać swoich myśli ani intencji, nie krzywdzić się wzajemnie słowem ani czynem. Niech każdy członek rodziny ma odwagę przyznać się do błędu, prosić o przebaczenie i wyciągać rękę w pojednaniu, zamiast uciekać w kłamstwo lub oszustwo.
Mario, Matko miłosierdzia i pokoju, Ty, która znasz troski rodzinne i wiesz, jak ważna jest jedność i zaufanie między bliskimi, wstawiaj się za naszą rodziną.
Spraw, aby nasze serca były otwarte na siebie nawzajem, abyśmy potrafili mówić prawdę z miłością, a słuchać z cierpliwością. Niech Twoja obecność w naszych domach napełnia nas pokojem i harmonią, aby nigdy nie było miejsca na zdradę, fałsz ani wzajemną nieufność.
Panie, proszę Cię, aby każdy w naszej rodzinie nauczył się żyć w uczciwości. Niech nasze myśli i działania będą zgodne z Twoją wolą. Niech dom nasz będzie miejscem bezpieczeństwa, miłości i zaufania.
gdzie każdy może czuć się akceptowany i szanowany. Niech prawda zawsze zwycięża, a kłamstwo i oszustwo odejdą daleko od naszych serc i naszych relacji.
Duchu Święty, zstąp na naszą rodzinę i wlej w nasze serca pragnienie szczerości i wzajemnego szacunku. Pomóż nam wybaczać błędy, okazywać cierpliwość i rozwiązywać konflikty w miłości. Niech każda rozmowa, każde słowo i każde działanie będą fundamentem harmonii, a nie źródłem podziałów czy przykrości.
Boże, proszę Cię także o ochronę naszej rodziny przed wpływami zła, przed pokusą kłamstwa, przed zazdrością, gniewem i nienawiścią. Niech nasze domy będą pełne światła, dobra i radości, a każdy członek rodziny doświadcza Twojej miłości i obecności w codziennym życiu.
Panie, dziękuję Ci za naszą rodzinę, za jej mocne i słabe strony, za wszystkie chwile radości i nauki. Proszę, aby nasze wspólne życie było oparte na prawdzie, zaufaniu i wzajemnej miłości, abyśmy potrafili wspierać się w trudnych chwilach, cieszyć się w chwilach szczęścia i razem wzrastać w wierze, nadziei i miłości.
Niech prawda będzie światłem, które prowadzi nas przez życie rodzinne, a kłamstwo i oszustwo niech znikną z naszych relacji na zawsze. Niech nasza rodzina staje się przykładem miłości,
uczciwości i harmonii dla wszystkich, którzy nas obserwują. I niech w naszych domach zawsze mieszka pokój i szczęście.
Amen.
Modlitwa o prawdę, uczciwość i harmonię w rodzinie.
Panie Wszechmogący,
Stwórco wszystkich serc i dusz, który jesteś źródłem prawdy, miłości i pokoju, staję dziś przed Tobą z sercem pełnym troski i nadziei, aby prosić Cię o ochronę mojej rodziny.
Panie, wiesz wszystko o naszych relacjach, o naszych słowach, myślach i uczuciach. Ty znasz nasze radości i troski, nasze sukcesy i porażki, nasze chwile szczęścia i trudności. Dlatego powierzam Ci całą rodzinę, prosząc o Twoją opiekę i łaskę, aby w naszych domach nigdy nie było miejsca na oszustwo, kłamstwo ani zdradę.
Boże, naucz nas prawdy w słowach i uczynkach. Pomóż nam mówić szczerze do siebie nawzajem, nie ukrywać swoich myśli ani intencji, nie krzywdzić się wzajemnie słowem ani czynem. Niech każdy członek rodziny ma odwagę przyznać się do błędu, prosić o przebaczenie i wyciągać rękę w pojednaniu, zamiast uciekać w kłamstwo lub oszustwo.
Maryjo, Matko Miłosierdzia i Pokoju, Ty, która znasz troski rodzinne i wiesz, jak ważna jest jedność i zaufanie między bliskimi, wstawiaj się za naszą rodziną. Spraw, aby nasze serca były otwarte na siebie nawzajem, abyśmy potrafili mówić prawdę z miłością, a słuchać z cierpliwością. Niech Twoja obecność w naszych domach napełnia nas pokojem i harmonią, aby nigdy nie było miejsca na zdradę, fałsz ani wzajemną nieufność.
Panie, proszę Cię, aby każdy w naszej rodzinie nauczył się żyć w uczciwości. Niech nasze myśli i działania będą zgodne z Twoją wolą. Niech dom nasz będzie miejscem bezpieczeństwa, miłości i zaufania, gdzie każdy może czuć się akceptowany i szanowany. Niech prawda zawsze zwycięża, a kłamstwo i oszustwo odejdą daleko od naszych serc i naszych relacji.
Duchu Święty, zstąp na naszą rodzinę i wlej w nasze serca pragnienie szczerości i wzajemnego szacunku. Pomóż nam wybaczać błędy, okazywać cierpliwość i rozwiązywać konflikty w miłości. Niech każda rozmowa, każde słowo i każde działanie będą fundamentem harmonii, a nie źródłem podziałów czy przykrości.
Boże, proszę Cię także o ochronę naszej rodziny przed wpływami zła, przed pokusą kłamstwa, przed zazdrością, gniewem i nienawiścią. Niech nasze domy będą pełne światła, dobra i radości, a każdy członek rodziny doświadcza Twojej miłości i obecności w codziennym życiu.
Panie, dziękuję Ci za naszą rodzinę, za jej mocne i słabe strony, za wszystkie chwile radości i nauki. Proszę, aby nasze wspólne życie było oparte na prawdzie, zaufaniu i wzajemnej miłości, abyśmy potrafili wspierać się w trudnych chwilach, cieszyć się w chwilach szczęścia i razem wzrastać w wierze, nadziei i miłości.
Niech prawda będzie światłem, które prowadzi nas przez życie rodzinne, a kłamstwo i oszustwo niech znikną z naszych relacji na zawsze. Niech nasza rodzina staje się przykładem miłości, uczciwości i harmonii dla wszystkich, którzy nas obserwują. I niech w naszych domach zawsze mieszka pokój i szczęście.